Jo, siemano widzowie, jestem Kviotek. Yy, ja tutaj od razu na start chciałbym was przeprosić, bo dzisiaj powinien wlecieć dwa filmy, ale YouTube coś popsuł, yy, ogólnie filmy kompletnie nie wstawiono, a były przygotowane dwa filmy. Chciałem dograć po prostu nowy film jeszcze dzisiaj. Będziecie to widzieć pewnie po dwudziestej trzeciej, coś takiego, więc przepraszam bardzo. A za to jutro i pojutrze spróbuję nagrać te dwa filmy, które nagrać. Dzisiaj G four skins kropka com. Pamiętajcie, że z kodem Kviotek macie plus pięć ładowania, darmową skrzyneczkę dla nowych. Kod promocyjny Kviotek i macie do ładowania. Otwieramy skrzyneczkę ludzi, również zobaczymy, czy jest jakaś kolejna skrzyneczka dla mnie. Zobaczymy co jak. No i dobra, zaczynamy tutaj. Dobra, pięćdziesiąt profit, patch. Możemy dopiąć patcha. Idziemy. Oj i prawie, prawie, prawie redline. Ale, ale gów. Jeszcze raz. Coś ten redline, daj mi redline. Ty mamy. Wynik. O! Tak. Znowu nic. Ludzie teraz zarobią troszeczkę. <laughs> Dobra. Nie od, nie od razu. Jakiś taki szansa na tak tu. Very good. I lecimy dalej. Stworzyć właśnie dla mnie skrzyneczkę jakimś fajnym profitem, no to e, twórzcie. Zapiszcie sobie, e, tworząc skrzynkę, zapiszcie sobie Kviotek, to jakiś profit jest tutaj, jest skrzyneczka fajna. Tutaj pootwierać. Jakaś szansa na kaczka. Teraz nam auk. dwadzieścia dziewięć, ale jest duża szansa właśnie na to. Na kaczka. Fajnie. Razem się nie.
Jeszcze jakaś profit. Ten. Zostawimy sobie na... O! A teraz sobie na traderach sobie tego. Teraz weźmy sobie jakiś jakaś szansa. Zobaczymy. Use. Ok. Od dziewięciu złotych. O. Profit. Jest tak źle niby. To tylko osiemdziesiąt cztery procent jest ten, nie? Prawie. On znów prawie jest. Coś. O! Element. Fajnie. Też jakaś szansa. Jakaś kost. O, też fajnie. No innego. Dobra, otworzymy jeszcze jedną. Bro. Jedną musi. Ajej. Dobra, gość nas wyruchał w dół. Big profit dwa. Trudno. Mervo Case. Mervo to jest nie. Oglądam, oglądam, oglądam cię, Mervo. U S B kartel. To jest dziesięć. Fajnie. A taka kostka leciała też. O. No Mervo to daje od czterysta osiemdziesiąt trzy jest. Bardzo ładny profit na.
A W P sto procent? Takie A W P. To prawda, no A W P sto procent, ale zostawimy sobie to. Dla was widzowie jeszcze sobie otworzymy Vadera. Lecimy sobie na Vadera. Zaczynam się. Dla was jednego. Dwa Vaderki. Lecą dwa Vaderki. Dzisiaj one nas nie oszukują. No, aj, prawie rękawice. Aj, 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 aj. Prawie rękawiczki. Prawie. Jak prawie rękawiczki, to otworzymy jeszcze. Dobra. Teraz pokaż nam. Procent. Kurde, jakby ta emeczka weszła. Gdzie? Ajajajajaj. Aj, na bliziu. Szybkie. Był. O, wejszło. Pierwotnie. Aj, jakbyśmy dali tutaj, to dało. A, no to sprzedamy wszystko. Tak. Sprzedaj wszystko. Niestety, dobra, otwieram jeszcze jednego ostatniego lidera i szybki odcineczek, nie powiem, że nie. Też trochę godzina. P. Dlatego nie oddaję, bo godzina chcę, nie?
dwa złote. Yy, I co, ja wam dziękuję za obejrzenie filmu. Yy, nadal jest konkurs na A K Czerń. Znajdziecie pod filmem z otwieraniem, pod filmem skrzydłowym, ale jeżeli zginę, to otwieram skrzynkę. Znajdziecie właśnie tego, znajdziecie sobie informację o konkursie. Ja wam dziękuję za obejrzenie odcinka. Przepraszam was w ogóle, że to nie był, ale za to jutro będzie fajny odcineczek. Moim zdaniem fajny. Yy, tą grę gram pierwszy raz od było, jak byłem dzieckiem chyba, więc <laughs> mam nadzieję, że się uśmiejecie. Ja wam dziękuję za odcineczek i serdecznie arigato.